To jest pamiątka. Znaczy rzecz na pamiątki. Już Wam pokazuję. Ja myślę, że Wy to wykupicie jak koszyki wiklinowe ze wszystkich half price'ów w Polsce. Także, drodzy Państwo, pewnie kto pierwszy, ten lepszy. Słuchajcie, to jest fotoalbum taki, który możecie sobie położyć, wiecie, gdzieś na półce albo na stoliku kawowym. Nie wiem, czy zbieracie takie fashion magazyny i w ogóle. Natomiast to jest A Dog's Life i to jest, słuchajcie, przepiękna rzecz. W środku są karty do wklejenia foteczek. I oczywiście jak będę przygotowywała ten album, to Wam go pokażę. Natomiast słuchajcie, no jest, jest przepiękny, jest przepiękny. Nie jest najtańszy, ale myślę, że to jest taka pamiątka i tak niesamowita rzecz, że tak, nazwijmy to inwestycją we wspomnienia. O, tak, myślę, że to jest pięknie powiedziane.